Powidoki. Powidoki to jest to, mm, to jest ten obraz, który zostaje, jak się na coś patrzy i jest tam dużo światła, jakieś źródło światła jest. Po zamknięciu oczu, yy, po zamknięciu oczu, yy, po zamknięciu oczu jest widzialny jakiś obraz, mniej lub bardziej dokładny, w formie jakichś plam, załóżmy, powiedzmy światło, więcej i mniej światła jest widoczne. I powidoki w ogóle, które były inspiracją, cały optart, czyli optyczny art, w jakimś sensie iluzja optyczna, gdzieś tam ktoś pisze, ale to jest, cały optart jest, jest inspirowany powidokami, na przykład wielkim przedstawicielem, jeśli w ogóle nie, nie jednym z pierwszych z prekursorów też, na pewno chyba tego typu, które obrazy maluje, to on był pierwszy, to jest, to jest Wojciech Fangor, polski artysta, który ma osiemdziesiąt czy dziewięć, ileś, czy dziewięćdziesiąt nawet lat. Yy, Fibak kupuje jego obrazy, skupuje w Polsce wszystkie Fangory na przykład. I optart Fangora jest, to są właśnie powidoki bardzo podobne do, do on lubi krągłe obiekty i wszystkie takie koliste, ale jest dużo kółek, powiedzmy sobie. I co ciekawe jest, że jak tak się patrzę w jeden punkt i później zamykam oczy i patrzę się w powidok i ten powidok jest na przykład, jeśli to ze świeczką bym zrobił, czy to z jakimś punktem, jest to jakiś tam świeczka, to będzie coś tam, jakiś taki, takie coś jaśniejsze. Jak się zamknie oczy i się zrobi oczami tak, jak normalnie się robi, żeby roz, rozszczepić wymiar, rozdwoić, jeśli jest jedna rzecz, żeby ją rozdwoić na dwa, jak się zrobi tak samo oczami, przy zamkniętych oczach, patrząc na powidok, to nie można rozdwoić tego powidoku. Nie można go rozdwoić, on jest stały, a jedyne co się zmienia, to się zmienia jakby ta odległość. Poprzez robienie oczami, tak jakby się chciało rozdwoić ten powidok, powidok zostanie jeden. I to mnie w ogóle zastanawia, skąd są pobierane dane tego powidoku, jeśli ruch oczami nie zmienia tego.
Gdzie, gdzie jest ten powidok i co odbiera obraz, te, te, i co odbiera ten powidok? To jest ciekawe. To jest bardzo ciekawe. Ale właśnie robiąc z powidokiem, który się nie rozdwoi, yy, tak jakby się chciało rozdwoić oczami, tak jak się rozdwaja z, z otwartymi oczami, tu się przesuwa coś. Cały czas wybierając tam w powidoku, załóżmy to jest ten powidok. Yy, zamkniętymi oczami widziałbym jakiś. I on cały czas będzie taki. Nawet jak się oczami zrobi tak, jakby się chciało go z niego zrobić dwa, to on zostanie cały czas, będzie taki sam, a będzie się zmieniać coś w ten sposób. Tak jakby oczy patrzyły tu, a powidok jest tam. Zmienia się, czy tak jakby trochę się powiększało. Jest to ciekawe do obserwacji. Tak jak tęcze. Dzisiaj ktoś na grupie napisał, że sobie przypomniał mój wpis o tęczach i bawił się w nocy papierosem. Jakoś tam nim ruszał i smuga światła, jaka zostawała, była tęczowa. <laughs> Tęcze są wszędzie. Przymierze, dziś się dowiedziałem, że przymierze Boga z Noe było zawarte poprzez tęczę, łuk. Tak jest to w Biblii opisane. Polskiej. Biblii Tysiąclecia. W takiej na przykład Biblii są ciekawe... W Biblii są opisane prawa energetyczne, czyli prawa światła w pewien sposób. Jak to działa? <clears throat> Na przykład Jezus, gdy była... Jezus, Jezus robił cuda. Albo to może będzie następny odcinek. Hehe.